Tak, kochani sąsiedzi, i wszystkim chciałem pokazać, jak mi wyszło. Natomiast w najbliższym czasie będę cały czas w domu. Zaawansowany system cały czas działa. Wszyscy mogą spokojnie sobie wypoczywać. A ja obecnie będę tutaj ogarniał porządek w pokoju. Jak ogarnę ten straszny bałagan i zrobię porządek, to wtedy będę sobie tutaj instalował te komponenty. I natomiast ja bym bardzo chciał się wyrwać na rower gdzieś, to możecie być spokojni. Wszystkie systemy są bardzo zaawansowane, widzą w dzień i w nocy. I jest mega. Jest mega po prostu. Jest mega idealnie. Że wszyscy mogą, tak jak mówiłem, spokojnie wypoczywać. Nie martwić się, że coś się stanie. Bardzo dobrze jest zaawansowany monitoring. Każdy samochód, który tam wjeżdża, wyjeżdża, jest bardzo dobrze widziany i jest ok. No. To pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Hejka, siema.